Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Zapraszam na zatrzymanie nad Słowem na 11 dzień kwietnia. Kościół proponuje nam fragment Ewangelii Jana, 20 rozdział, wersety od 11 do 18. Maria Magdalena stała przed grobem płacząc, a kiedy tak płakała, nachyliła się do grobu i ujrzała dwóch aniołów w bieli, siedzących tam, gdzie leżało ciało Jezusa, jednego w miejscu głowy, drugiego w miejscu nóg. I rzekli do niej: Niewiasto, czemu płaczesz? Odpowiedziała im: Zabrano Pana mego i nie wiem, gdzie go położono. Gdy to powiedziała, odwróciła się i ujrzała stojącego Jezusa, ale nie wiedziała, że to Jezus. Rzekł do niej Jezus: Niewiasto, czemu płaczesz? Kogo szukasz? Ona zaś, sądząc, że to jest ogrodnik, powiedziała do niego: Panie, jeśli Ty go przeniosłeś, powiedz mi, gdzie go położyłeś, a ja go zabiorę. Jezus rzekł do niej: Mario. A ona, obróciwszy się, powiedziała do niego po hebrajsku: Rabbuni, to znaczy mój nauczycielu. Rzekł do niej Jezus: Nie zatrzymuj mnie, jeszcze bowiem nie wstąpiłem do Ojca. Natomiast udaj się do moich braci i powiedz im: wstępuję do Ojca mego i Ojca waszego oraz do Boga mego i Boga waszego. Poszła Maria Magdalena i oznajmiła uczniom: Widziałam Pana. I co jej powiedział? Moi drodzy, kolejny przepiękny opis ukazania się Jezusa zmartwychwstałego Marii Magdalenie. No, powiem wam szczerze, ten fragment Ewangelii ukazujący to spotkanie Marii Magdaleny z Jezusem już od czasów seminaryjnych jakoś tak mocno dotyka moje serce, dlatego że pamiętam, kiedyś graliśmy jakąś sztukę teatralną w seminarium, oczywiście taki amatorski teatrzyk, ale bardzo mocno w tamtym momencie, w czasie prób i samej sztuki, mocno dotknęła mnie ta scena, ukazująca właśnie ten fragment Ewangelii. Maria Magdalena, ta, która była jedną z najbardziej rozkochanych w Jezusie, w swoim nauczycielu, zawdzięczała mu bardzo wiele i dlatego bardzo go kochała. Jako pierwsza przyszła do grobu, no i przeżyła kolejny szok. Najpierw zabito jej Pana, potem grób jest pusty i ona nie wie, co ma robić. Nie rozumie całej tej sytuacji. Wylewa swoje łzy i to jest konkretny znak jej miłości wobec nauczyciela. Myślę, że panie, które czytają ten fragment, jeszcze bardziej potrafią wejść w emocje Marii Magdaleny i zrozumieć, co czuło wtedy jej serce. No i nagle odwraca się i widzi Jezusa, nie potrafi go rozpoznać, mimo że słyszymy krótki dialog między nią a Jezusem, nie rozpoznaje go. Być może dlatego, że to wszystko, co ją spotkało, rzeczywiście było dla niej tak wielkim przeżyciem. Ale kiedy Jezus wypowiada jej imię, wtedy ona go rozpoznaje. Moi drodzy, czego możemy nauczyć się z tego fragmentu Ewangelii? Co dla nas ważnego może przekazać ten fragment Ewangelii? No przede wszystkim właśnie to, abyśmy kochali Jezusa i abyśmy z miłością szukali Go w każdym momencie naszego życia. Jeśli z miłością będziemy Go szukać, Jezus nie będzie się przed nami ukrywał. On będzie objawiał nam swoją obecność. On będzie pokazywał nam siebie, On będzie mówił do nas, bo nie może pozostać obojętny na naszą miłość. Oczywiście ta nasza miłość jest malutka w porównaniu z Jego miłością, ale On bardzo ją ceni. Bardzo Mu zależy na tej naszej miłości. I nie tylko na miłości uczuciowej. Nie chodzi tutaj o uczucia. No przede wszystkim chodzi o tą miłość wolitywną, abyśmy kochali Go całymi sobą, abyśmy kochali Go całą naszą wolą, aby ta nasza miłość również wyrażała się w naszym codziennym życiu. Pamiętajmy o tym i szukajmy Go nieustannie. I poznawajmy Go w naszej codzienności, bo On w konkretny sposób będzie dawał nam znaki swojej obecności, swojej żywej, prawdziwej obecności. Pomódlmy się o to. Panie, dziękuję Ci za ten piękny fragment ukazujący Twoje spotkanie z Marią Magdaleną w dniu zmartwychwstania. Dziękuję Ci, Panie, za ten piękny przykład miłości Marii Magdaleny. Chcę kochać Ciebie, Jezu, tak samo. Chcę kochać Cię mocno, całym sobą. Wiem, że jestem za słaby, aby to się udało, ale wierzę, Panie, że Ty mi pomożesz swoją łaską. I o tą łaskę proszę dla każdego i każdej z nas. Pomóż nam, Jezu, szukać Ciebie. Pomóż nam kochać Ciebie z całej naszej siły. Spraw, Panie, abyśmy też widzieli Ciebie w naszej codzienności, abyśmy słyszeli Twój głos i zawsze byli pewni, że jesteś żyjący, że jesteś żywy i że jesteś z nami. Amen. Dziękuję Wam, moi drodzy, za to wspólne zatrzymanie nad Słowem. Pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie i wciąż świątecznie i błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.